Historia ze smokiem nie była jedynym nieszczęściem, jakie nawiedziło gród Kraka, a Wisła spod wawelskich murów zabierała nie tylko ofiary bestii. Tam, gdzie Wisła niegdyś wywijała swój największy zakręt, stoi wysoki kurhan, kopiec Wandy. To jedna z bardzo niewielu tak starych pamiątek po kobietach w dziejach miasta, a przecież żyło ich tu tyle co mężczyzn.
Jak nie więcej.
Skąd kurhan Wandy, kopiec wzniesiony rękami tysięcy ludzi, tak daleko od centrum Krakowa? Jak zawsze w Krakowie, odpowie legenda. Gdy dobry król Krak pozbył się smoka, począł rozbudowywać stolicę w Krakowie.
A jego żona poczęła córkę, Wandę.
Gdy Wanda dojrzała do ożenku, wedle obyczaju, w poszukiwaniu odpowiedniego męża, do najpierwszych sprzymierzeńców mądrego króla wysłano rzutkich gońców.
Chyba jednak nie wszyscy z nich byli tak sprytni, za jakich się podawali.
Bo jeden z nich przez pomyłkę zbłądził do obozu wroga. A może po prostu w drodze w dalekie kraje został przyłapany przez nieprzyjaciela. Grunt, że strofy, którymi miał zachęcać kandydata do ręki królewny i jej piękny obraz, który wiózł w sakwach, trafiły do Rydygiera, młodego księcia, którego ród od wielu pokoleń wojował przeciwko rodowi Kraka. Z jednej strony taka swadźba mogłaby położyć kres wzajemnej wróżdzie
Czyli ślub. Czyli zemście jednego rodu na drugim i drugiego na pierwszym za doznane krzywdy.
i ciągnącej się od pokoleń walce na śmierć i życie. Z drugiej wiadomo było, że po ślubie to Rydygier będzie decydował o losach królestwa Kraka,
I Wandy.
a na to ani Krak, ani jego poddani
Ani sama Wanda.
nie mieli ochoty. Rydygier był jednak młody i zapalczywy, podobnie jak cała jego drużyna. Wkrótce stanął razem z nią u wrót Wawelu i ogłosił: Królu, jeśli nie otrzymam ręki twojej nadobnej,
Tak się kiedyś mówiło pięknej.
to ogniem i mieczem, żelazem i pięścią spustoszę twoje królestwo, a mury każdego zamku, z którego będziesz mi bronił dostępu do Wandy, zrównam z ziemią. Wygląda na to, że w dawnych czasach
Przeszło 1000 lat przed Tinderem i Facebookiem.
całkiem inaczej dobierano sobie życiowe partnerki. Król Krak, przemyślny i sprawny w polityce, zaprosił Rydygiera do miasta wraz z drużyną. Wiedzeni honorem rycerskim goście kurtuazyjnie złożyli całą broń, jaką dysponowali, w jednej ze świątyń, tuż za bramą miasta. Król liczył, że nieprzychylność córki będzie tak wielka, że młody śmiałek się zniechęci.
Jednak zaślepienia miłością i ambicją tak łatwo pokonać się nie da.
Gdy tylko Rydygier zobaczył chmurną i niedostępną Wandę, zapałał do niej jeszcze większym uczuciem. Tak, na pewno był gotów się o nią bić, wojować i zwyciężać.
Zdesperowana Wanda długo chodziła po komnacie, dumając, co zrobić. A gdy komnata stała się dla niej za mała, wyszła na wawelskie mury. Stamtąd zobaczyła płynącą u stóp wzgórza Wisłę. Rozejrzała się, spojrzała na księżyc, a była to pełnia. Pomodliła się do bogów rzeki, by ją przyjęli.
I bogiń.
I, nie namyślając się wiele, oddała się w ich opiekę.
Skoczyła.
Rankiem nikt nie mógł znaleźć królewny. Rydygier ponoć rwał sobie włosy z głowy i ślubował, że ją znajdzie, choćby miał dotrzeć do krańców ziemi. Wisła wyrzuciła ciało Wandy w obrębie dzisiejszego miasta. Jednak w czasach Wandy był to dystans, który nie każdy mógł przebyć w ciągu jednego dnia.
Zwłaszcza gdy wezbrały rzeki, a bory były pełne zwierza i pełno zbójców na drodze.
Dopiero na trzeci dzień przybył goniec ze smętną wieścią. Nad Wisłą, kilkanaście kilometrów od Wawelu, znaleziono ciało młodej kobiety, ubranej w drogie szaty i z pierścieniem córki Kraka na palcu. Była z wszelką pewnością martwa, choć jej ciało spoczęło na piaskowej łasze w takiej pozie, jakby spała. Na jej uśmiechniętej twarzy malował się wielki spokój. Rozpaczy i szlochom nie było końca. Wkrótce przez aklamację
Czyli popierając propozycję gromkim krzykiem.
zdecydowano, by królewnę uczcić wysokim kopcem, w miejscu, w którym święta rzeka złożyła ją na brzegu. Co się stało z Rydygierem? Żadna z kronik nie wspomina księcia o tym imieniu, więc jego losy pozostają nieznane. Czy odnalazł szczęście w miłości?
Albo przynajmniej w kartach?
Wiemy tylko, że na pewno nigdy nie zasiadł na wawelskim tronie. A kopiec Wandy? Wisła odsunęła się od niego dalej na południe, a kurhan otoczyły najpierw wieś Mogiła,
Nazwana tak na pamiątkę miejsca spoczynku królewny i jej tragicznie zakończonego żywota.
a potem miasto i w końcu dzielnica Krakowa, Nowa Huta.
Nazwana tak na pamiątkę wielkiego kombinatu metalurgicznego, założonego w sąsiedztwie, który pewnie niedługo swój żywot zakończy.
A kopiec Wandy jak stał, tak stoi i trwa.
I trwa w dowód prawdziwości legend, które właśnie usłyszeliście.
W dowód prawdziwości legend, które właśnie usłyszeliście.